Jakiś czas temu od jednej z moich kursantek, Eli, dostałem świetne pytanie. Otóż zapytała ona, czy jak cieszymy się z czegoś, powinniśmy po niemiecku powiedzieć Ich freue mich auf czy Ich freue mich über. A może Ich freue mich für. No i cóż, krótka odpowiedź brzmi, że każde z tych wyrażeń jest poprawne. Diabeł jednak jak zwykle tkwi w szczegółach, ale o tym opowiem Wam już w dzisiejszym odcinku. Jeśli więc chcesz mówić lepiej po niemiecku, zasubskrybuj ten kanał, daj łapkę w górę i zaczynamy. Na dobry początek odmieńmy sobie czasownik sich freuen, czyli cieszyć się przez osoby. A odmiana wygląda tak. Ich freue mich, ja cieszę się, du freust dich, ty cieszysz się, er, sie, es freut sich, on, ona, ono się cieszy, wir freuen uns, my cieszymy się, ihr freut euch, wy cieszycie się i sie freuen sich, czyli pan, pani się cieszy albo oni się cieszą. Czasownik ten łączy się z trzema przyimkami. Można więc powiedzieć ich freue mich auf, jak i ich freue mich über oraz ich freue mich für. I chociaż wszystkie te formy są poprawne, to użyjemy ich w różnych sytuacjach. Wyrażenie ich freue mich auf przetłumaczymy na polski na cieszę się na. Przyimka auf używamy tutaj, kiedy cieszymy się na coś, co dopiero wydarzy się w przyszłości. Dlatego też ich freue mich auf można niedosłownie przetłumaczyć również na nie mogę się doczekać. Na przykład jeśli z niecierpliwieniem czekamy na koncert naszego idola, który wydarzyć ma się dopiero w weekend, użyjemy przyimka auf i powiemy Ich freue mich auf das Konzert am Samstag, czyli cieszę się na ten koncert w sobotę lub niedosłownie nie mogę się doczekać koncertu w sobotę. Ich freue mich auf das Konzert am Samstag. Podobnie jeśli szykuje nam się urlop, a my już przebieramy nogami i nie możemy doczekać się na to przyszłe wydarzenie, użyjemy wyrażenia Ich freue mich auf i powiemy Ich freue mich auf den Urlaub, czyli cieszę się na ten urlop lub niedosłownie nie mogę się już doczekać tego urlopu. Ich freue mich auf den Urlaub. Podsumowując więc, wyrażenia ich freue mich auf używamy, gdy cieszymy się na coś, co wydarzy się dopiero w przyszłości. Z kolei zwrot ich freue mich über przetłumaczymy na Cieszę się z. Przyimka über użyjemy, kiedy cieszymy się z czegoś, co dzieje się obecnie lub wydarzyło się w przeszłości. Na przykład jeśli pod choinkę dostaliśmy prezent, o którym zawsze marzyliśmy, na przykład ciepłe kalesony, no i już je rozpakowaliśmy, a nawet ochoczo założyliśmy je na siebie, możemy użyć wyrażenia Ich freue mich über i z największą radością powiedzieć Ich freue mich über das Geschenk, czyli cieszę się z tego prezentu. Ich freue mich über das Geschenk. No i w tym zdaniu użycie przyimka auf byłoby zupełnie nie na miejscu, bo my nie cieszymy się z czegoś, co dopiero nadejdzie, tylko z czegoś, co już jest, czyli z tych kaleson. Podobnie jeśli do biura poprosi was szef i da wam awans i podwyżkę, wy po powrocie do domu będziecie mogli użyć wyrażenia Ich freue mich über i powiedzieć Ich freue mich über die Beförderung, czyli cieszę się z tego awansu. Ich freue mich über die Beförderung. I tutaj ponownie używamy przyimka über, bo cieszymy się z czegoś, co już dostaliśmy. A skoro o awansach i o podwyżkach mowa, dobre opanowanie niemieckiego pomoże Wam z dużym prawdopodobieństwem osiągnąć zarówno jedno, jak i drugie. Jeśli więc chcielibyście nauczyć się swobodnie mówić po niemiecku, koniecznie sprawdźcie mój kurs Niemiecki w 6 miesięcy. Niemiecki w 6 miesięcy to zdecydowanie najszybszy sposób, żeby łatwo opanować ten język. A my tymczasem dotarliśmy do ostatniego, trzeciego zwrotu na dzisiaj, czyli Ich freue mich für. Zwrot ten zazwyczaj przetłumaczymy niedosłownie, a użyjemy go do tego, żeby powiedzieć, że cieszymy się z czyjegoś sukcesu lub też z czyjegoś szczęścia. Wracając do przykładu z awansem. Jeżeli po powrocie do domu pochwalimy się nim mężowi albo żonie, mogą oni użyć przyimka für i powiedzieć Ich freue mich für dich, czyli dosłownie cieszę się dla ciebie albo za ciebie, a nie dosłownie cieszę się twoim sukcesem czy też twoim szczęściem. Ich freue mich für dich. Podobnie ja, po tym jak nauczycie się niemieckiego, mogę użyć wyrażenia Ich freue mich für i powiedzieć Ich freue mich für euch, czyli cieszę się waszym szczęściem czy też waszym sukcesem.
Ich freue mich für euch. A cieszę się z sukcesu każdego z Was, bo nauczenie się języka może naprawdę pomóc w życiu. Dlatego dzisiaj przygotowałem dla Was jeszcze kilka przydatnych zwrotów ze słowem sich freuen. Z kolei Wy, gdybyście chcieli pomóc mi dotrzeć z tymi darmowymi lekcjami niemieckiego do jak największej grupy osób, udostępnijcie proszę ten odcinek znajomym lub po prostu wspomnijcie komuś o Zapytaj Poliglotę. Dziękuję. A teraz pora na bonusowe zwroty. Gdy cieszymy się czyimś szczęściem, zamiast ich freue mich für dich, możemy też powiedzieć ich freue mich mit dir, czyli dosłownie cieszę się z tobą. Ich freue mich mit dir. Ponadto zamiast mówić ich freue mich, czyli to ja się cieszę, możemy użyć też wyrażenia es freut mich, czyli dosłownie to mnie cieszy. Es freut mich. Na przykład jeśli poznamy jakąś damę, po tym jak ucałujemy jej dłoń, możemy powiedzieć miło mi panią poznać, używając zwrotu Ich freue mich, Sie kennenzulernen, czyli miło mi panią poznać, Ich freue mich, Sie kennenzulernen, albo możemy użyć wspomnianego przed chwilą es freut mich i powiedzieć Es freut mich, Sie kennenzulernen, czyli dosłownie to cieszy mnie, że panią poznaję. Es freut mich, Sie kennenzulernen. A teraz pora na zadanie dla was, no bo to praktyka czyni mistrza. Wyobraź sobie, że w przyszłym tygodniu ma odwiedzić ciebie koleżanka. Uzupełnij następujące zdanie. Cieszę się na twoją wizytę. Ich freue mich deinen Besuch. Cieszę się na twoją wizytę. Ich freue mich deinen Besuch. Chcesz nauczyć się niemieckiego, ale masz mało czasu? Spróbuj więc naszej aplikacji Język w 15 minut. To jedyna aplikacja na rynku, w której znajdziesz krótkie, praktyczne lekcje z prawdziwym nauczycielem. Poznasz przydatne zwroty, osłuchasz się z językiem niemieckim, nauczysz się mówić i zapamiętasz z łatwością dzięki inteligentnemu systemowi powtórek. Wejdź teraz na stronę językw15minut.pl i spróbuj naszych darmowych lekcji. Ich freue mich, wenn es regnet, denn wenn ich mich nicht freue, regnet es auch. Cieszę się, jak pada, bo jak się nie cieszę, to też pada. Karl Valentin.